Przemoc. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Wieża. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz monet. Wynik, odpowiedź, rada. Trójka kielichów. Sedno, wieża. To jest załamanie się struktur. To są nagłe i niespodziewane zmiany. To jest rozpad. To jest strata, która po czasie może być błogosławieństwem. To jest wyzwolenie, duża zmiana. Duża zmiana światopoglądu. Kiedy wszystko, co jest dla nas ważne, wali się, to pamiętajmy, że mamy możliwość odbudowy, ale już na nowym gruncie. Dostosowanie się do nowej sytuacji może potrwać, ale powoli będziemy odkrywać nowe wartości, nowe cele. Uwolnienie się od starego stylu życia jest konieczne i przyniesie nowe szanse, nowe możliwości. Ta zmiana pozwoli sięgnąć tam, gdzie wcześniej nie mogliśmy. Nawet jeśli towarzyszące temu okoliczności są trudne, to musimy zaakceptować zmianę i pozwolić, aby na miejsce starego weszło nowe, lepsze. Co wychodzi naprzeciw? Rycerz monet. Tutaj w dużej mierze chodzi o sprawy sercowe. Nie ma jednak czego żałować, ponieważ wkrótce przekonamy się, że było warto odrobinę pocierpieć. Rycerz monet na tej pozycji pokazuje również osobę skąpą, nieodpowiedzialną, tchórzliwą, niezadowoloną, pazerną. To jest również brak zaangażowania się w sprawę czy w związek. Wynik? Odpowiedź? Rada? Trójka kielichów. Jesteś w połowie drogi, aby ruszyć przed siebie. Aby to się stało, wyjdź do ludzi, świętuj, imprezuj, zacznij się śmiać. Spędzaj czas w gronie przyjaciół, w gronie kobiet. Ale też to może być grupa mieszana. Ale już nie bądź pobłażliwy wobec siebie i ludzi. Trójka kielichów mówi o początkowym zakończeniu trudnego etapu. Szukaj wyjścia. Szukaj wyjścia z trudnej sytuacji, bo gdzieś jest blisko.
Za tydzień będę i zobaczymy, co dalej. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Za tydzień będę. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Dziękuję. Klara Tarot. Dbaj o siebie.